This is an interesting question. At least I think it's a good question.
Ciekawe, ale bardzo ważne pytanie.
Um, so why do we have business plans?
Czemu zajmujemy się modelami biznesowymi?
Because we, we never, we never found a better way to think about our, our businesses.
Ponieważ nie ma lepszego sposobu podejścia do naszego biznesu. Gdy tworzymy plany biznesowe, robimy to w sposób bardzo przemyślany, wykorzystujemy w tym mnóstwo informacji i robimy to w sposób naprawdę bardzo wyspecjalizowany i wyrafinowany.
Um, when we do a business plan, we, we think hard about it, we put a lot of information in it, and we refine it a lot, right? That's what a business plan is. So it's as if you put, the more information you put in there, the more you think about it, the more you think you'll succeed.
Zasada jest taka, im więcej włożymy w to informacji, im więcej wykorzystamy informacji, im bardziej to będzie przemyślane, tym większe prawdopodobieństwo, że osiągniemy sukces.
That's the idea when you're gonna write a business plan. But here I'd like to quote my friend and serial entrepreneur who now teaches entrepreneurship, Steve Blank.
Ale w tym miejscu chciałbym zacytować mojego dobrego kolegę, który w tej chwili naucza biznesu, Steve'a Blanka.
He says, no business plan survives the first contact with customers.
Żaden biznesplan nie przetrwa pierwszego kontaktu z klientem.
So in fact, if you work too long on a business plan, you're wasting your time.
Dlatego, gdy zbyt dużo czasu poświęcamy na przygotowanie biznesplanu, tak naprawdę tracimy czas.
What you really want to do is you want to sketch out rapidly a business model, first thing.
Naszym celem powinno być jak najszybsze naszkicowanie modelu biznesowego.
And then you want to do that quickly, and then you want to literally get out of the building and start testing each assumption of your business model to see if it could work.
A gdy w szybki sposób go naszkicujemy, wychodzimy w teren i zaczynamy testować każdy aspekt tego modelu biznesowego, żeby zobaczyć, czy to działa w praktyce.
So the business plan is a static approach, which doesn't work.
Możemy powiedzieć, że biznesplan jest podejściem statycznym i ono nie działa w praktyce.
Business models and pivoting business model is a dynamic approach, which works in an uncertain environment.
Natomiast model biznesowy stanowi podejście dynamiczne, które sprawdza się w dynamicznym, szybko zmieniającym się środowisku.
Figure out what could work.
Jako przedsiębiorca nie wiemy, jak wygląda przyszłość, nie wiemy, który z naszych biznesów się sprawdzi, który zadziała w praktyce, więc im bardziej, im lepiej go przetestujemy, tym szybciej osiągniemy sukces.
As an entrepreneur, and I'll stop here, you don't know how the future looks. You don't know which business will work. So the more you test your business model, the earlier, the likelier you are to succeed. How long did it take?
Jak długo to trwało? Od samego początku do samego końca to pewnie z dziesięć lat.
Um, well, from the beginning to the end, probably ten years. <laughs> But the book project itself was, uh, about a year.
Natomiast sam projekt pisania książki zajął około roku, a cały proces tworzenia około ośmiu miesięcy.
And the co-creation process with the four hundred seventy was about eight months. So a business model is basically the way you create, you deliver, and you capture value.
Sama definicja modelu biznesowego obejmuje tworzenie, dostarczanie i wychwytywanie wartości, ale tak naprawdę chcemy stworzyć koncepcję wizualną.
That's a definition. But what you really want to do when you think about your business model is describe it in a visual way. And we did come up with a way to describe that, which is the business model canvas, which has nine building blocks.
W ten sposób tworzymy osnowę modelu biznesowego, która składa się z dziewięciu części, ale zamiast wymieniać te części, zachęcam, żeby weszli Państwo do internetu i wygooglowali business model.
But rather than me enumerating them, I would invite you to go to the internet and Google business model canvas and download it, because it's very visual.
Tam to wszystko jest, stamtąd można to sobie pobrać.
And the reason why I'm saying this is because you don't want to just use words to describe your business model, but you want to literally draw it out on the canvas, because then it becomes tangible, then it becomes real, and you can have better discussions.
Mówię o tym, ponieważ samego modelu biznesowego nie należy określać samymi słowami. Najlepiej jest go naszkicować, czy wręcz stworzyć na tej właśnie osnowie. Wtedy zaczynamy widzieć, o czym mówimy.
I think we really try to focus on simplicity and make this approach as accessible as possible, to avoid buzzwords, to avoid anything that people can't understand immediately.
Myślę, że wszystko sprowadza się do prostoty i dostępności koncepcji. Unikamy tutaj trudnych słów, unikamy specjalistycznych terminów, które może nie od razu są zrozumiałe i myślę, że dzięki temu jest to tak atrakcyjne.
And that's what made it attractive. So people use it, entrepreneurs and senior executives, because it's so easy to start using it for this relevant topic.
Przedsiębiorcy i menedżerowie z całego świata wykorzystują tę koncepcję. Jest to, jest to dla nich tak atrakcyjne, ponieważ jest ona tak dostępna i tak łatwo jest rozpocząć pracę z tą koncepcją.
There's little training to start. And then there's a lot of practice to become an expert.
Jeszcze jedna rzecz.
There's little training to start.
W obecnych czasach firmy muszą koncentrować się na czymś więcej niż tylko produkty.
The last point is, companies today need to focus on more than just the product.
Muszą koncentrować się na modelach biznesowych. Dlatego ta koncepcja jest wykorzystywana, ponieważ następuje przejście od podejścia produktowego do podejścia opartego na modelach biznesowych.
They need to focus on the business model. And that's why people are starting to use this approach, because they realize they need to shift from product to business model. It, it's interesting because it's a mix of all of them and across different functions.
To ciekawe, ponieważ wszyscy z wymienionych w różnych kombinacjach i w różnych funkcjach i funkcjonalnościach.
So it has multiple uses in different communities and in different functions.
Także mamy tutaj do czynienia z wykorzystaniem mieszanym.
You will even find governments starting to use it to rethink their business model.
W tej chwili zaczynają ten model wykorzystywać również rządy, tak aby na nowo przemyśleć swoje podejście do modeli biznesowych.
That's pretty exciting. Beyond, beyond the entrepreneurs, beyond the executives, beyond the consultants, governments are starting to use this.
Także oprócz świata biznesu, oprócz konsultantów, menedżerów, przedsiębiorców wykorzystują to również organizacje rządowe.
Not-for-profits are starting to use this. Um, social ventures are starting to use this. It's very exciting. <laughs> We're launching a study now to learn where people are using it and how people are using it.
W tej chwili prowadzimy badanie nad tym, jak i w jaki sposób ten model jest wykorzystywany.
And, you know, I think you cannot measure, um, has this led to a specific success, because there are very many variables related to success.
Trudno tutaj jest jednak zmierzyć, czy sukces został osiągnięty tylko dzięki konkretnemu modelowi biznesowemu, ponieważ na sukces składa się bardzo wiele zmiennych. Model biznesowy jest zmienną ważną, zgoda, ale tylko jedną z wielu.
A great business model can fail because a bad team has implemented it. So I think it would be arrogant to say it's because of a model that you have business success.
Dlatego arogancją byłoby twierdzić, że sukces został osiągnięty ze względu na konkretny model biznesu. Znam świetne modele biznesowe, które jednak nie doprowadziły do sukcesu ze względu na słaby zespół osób, które starał się je wdrożyć.
It's one variable, an important one, but it's one variable in success. There's one thing I can say with certainty is that the business model canvas and the approach has led to better conversations around the topic of business models.
Natomiast jedną rzecz mogę powiedzieć z całą pewnością, mianowicie osnowa modelu biznesowego doprowadziła do lepszej jakości rozmów na temat modeli biznesowych.
That's for sure. It has led to people coming up with better business models because they have better conversations.
Ludzie zaczęli tworzyć lepsze modele biznesowe dzięki właśnie lepszej jakości rozmów na temat modeli.
And a component I would add to increase the success is how to test business models.
Bardzo ważnym komponentem sukcesu jest to, jak testowany jest model biznesowy. I tutaj kłania się nowa książka Steve'a Blanka, mianowicie podręcznik początkującego przedsiębiorcy, która właśnie na ten temat traktuje.
And there, Steve Blank's new book, The Startup Owner's Manual, is a must-have because it fits very well with business model generation. They go hand in hand. And the, the most of the companies I work with are very large.
Większość firm, z którymi pracuję, to duże firmy i nie mogę powiedzieć nic na ich temat.
I can't share any of those cases. But it's, it's exciting to see some companies, and the most interesting ones that I'm most interested in are those that combine
Natomiast co interesujące, te najciekawsze przypadki to firmy, które łączą zysk i wpływ.
profit and impact. Those are companies that try to create a business model where impact is not at the expense of profit and profit is not at the expense of impact.
Są to firmy, które w tym, co robią, starają się zachować równowagę, mianowicie zysk nie jest poświęcany na rzecz oddziaływania czy wpływu i odwrotnie, oddziaływanie czy wpływ nie są poświęcane na rzecz większego zysku.
And why is that interesting? Because these are startups that don't just make entrepreneurs rich, but in addition, they make the world a better place.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ firmy te to najczęściej startupy, które nie tylko prowadzą do tego, że ich właściciel się bogaci, ale również zmieniają świat na lepsze.
And that's really, really exciting. And for that, we need to come up with new business models, not just new products. So these are business models that make people rich, those behind the companies, and they make the world a better place.
To jest niesamowita sprawa, ponieważ dzięki tym modelom biznesowym nie tylko ludzie się bogacą, ale również świat staje się lepszy.
Poverty alleviation, sustainability, health, that's amazing.
Dzięki nim walczymy z biedą, wprowadzamy rozwiązania proekologiczne.
Those two together is really, really amazing. As I said, print out a big poster with the business model canvas, put on a, put it on a wall, and buy a big box of Post-it notes.
Tak jak powiedziałem, powinien wydrukować sobie duży plakat z osnową modelu biznesowego, przykleić go na ścianie i zaopatrzyć się w bardzo dużą ilość karteczek post-it.
Then you need to do two things.
I dalej powinien zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, przeprowadzić burzę mózgu na temat szeregu alternatyw dla jednego pomysłu, dla jednej idei.
First one is to brainstorm on several alternatives for the same idea.
Na przykład model biznesowy, który zakłada rozdawanie produktów za darmo.
For example, a business model where you give away the product for free. For example, a business model where you have no fixed costs, only variable costs.
Czy biznes model, który zakłada tylko koszty zmienne przy braku kosztów stałych.
For example, a business model where you, where you do a partnership with your biggest competitor.
Czy biznes model, który zakłada wejście w spółkę z naszym największym konkurentem.
Then you choose one of these models and you do the second thing.
Dalej wybieramy jeden z tych modeli i robimy rzecz następującą.
And that's what I said before, you need to get out of the building and you need to start testing your business models.
Wychodzimy na zewnątrz, wychodzimy w teren i zaczynamy testować nasze modele biznesowe. I jeżeli te dwie rzeczy wykonamy, mamy większe prawdopodobieństwo osiągnięcia sukcesu.
And if you do those two things, you're likelier to succeed in building a business.
Well, <laughs> it's both. You need a team composed of people coming from different parts of the company and with people coming from the outside who bring an outside perspective.
Potrzebny nam jest zespół składający się zarówno z ludzi wywodzących się z różnych obszarów samej firmy, jak i z ludzi pochodzących z zewnątrz. Tworzymy tutaj zespół wielodyscyplinarny.
It's a multidisciplinary team. So most important is that it's not just one or two people thinking about the business model, but a lot of people together coming up with different possible alternatives.
Co najważniejsze, modelu biznesowego nie powinna tworzyć jedna czy dwie osoby, tylko wielu ludzi wspólnie, analizując różne alternatywy.
A great team and a willingness to experiment.
Świetny zespół i ochotę na eksperymenty. A jeżeli mają oni i tworzenie modeli biznesowych, i podręcznik początkującego przedsiębiorcy, na pewno osiągną sukces.
And if you have Business Model Generation and the Startup's Owner's Manual together, there's no chance you can't succeed.